Halo, cześć, witam serdecznie. Tu zaczynamy znowu homeschooling. Była sytuacja w szkole, że Kacper musiał zostać w domu ze względów no, takich, że żeby było pewniej, że żadna infekcja się nie wedrze, ponieważ tutaj dwoje dzieci w jego klasie zostało pozytywnie przetestowanych. Co nas cieszy, jest to, że Kacper we wtorek wraca do szkoły, ponieważ ma termin w poniedziałek u psychologa, gdzie był testowany, gdzie diagnozy dostał. Musi po raz kolejny iść na termin, ponieważ tutaj Kacper musi dostać pewien cetel, pewną karteczkę do urzędu, żeby dostał terapię dla autystów, żeby te koszty terapii były pokryte i musimy to dać do urzędu. Wtedy urząd pokryje koszty tej terapii. Także nie jest źle. Kacper jest trochę przeziębiony, musiał zostać w domu, no i teraz musi się uczyć w domu. Wczoraj dostaliśmy materiały. Wieczorem poszłam do skrzynki, były one już w skrzynce, także już teraz zaczynamy. I co tu Kaspi będzie robić? Was ist das? Eins. Welche Farbe brauchst du? Blau.
Blau.
Zobacz. Schau mal. Eins. Eins. Trzeba odrobić lekcję. No i tak to już jest. Są pewne trudności, które trzeba przezwyciężyć i tu z Kacprem ćwiczymy. Kacper mnie kocha. <laughs> Także tak to wygląda. Kaspi. Teraz Kaspi dostanie taką kończynkę, jeszcze zostało mi z zeszłego roku z nauczania zdalnego i przyklei sobie ją na ten arkusz, co pracował. No przyklej to. Gdzie chcesz. Brawo. Kolejnym zadaniem, jakie będziemy robić, będzie pisanie litery M. Jak mama.
Mama.
Jak mama. Dokładnie. Kaspi tu pokazuje. Dokładnie. Także nie za blisko dziecko. Także zabieram się do roboty.
Dokładnie, brawo, pięknie. Ojejku. Bardzo ładnie robisz. Super. Powiedzmy, że zadanie zostało wykonane. No i Kacper sobie przyklei kończynkę. Brawo! Czeka. Teraz ćwiczymy koordynację oko-ręka. Robimy tyk, tyk. Czekaj, złamało się. Weźmiemy nową. Trzymaj. Tyk. No rób. Ale to prosto zrobimy. Do farby. Znowu. Tyk. Nie. Ty masz rób. Tyk. Jest tak, że Kacprowi muszę rękę prowadzić, żeby zacząć cokolwiek. Więc trochę nie wie, co ma zrobić. Teraz do farby robimy. I znowu jedziemy dalej. I sztyk. No rób. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. I o to chodziło. Super. No i teraz doszła do niego informacja, co właściwie ma zrobić. Super. Z autystami to jest niestety tak, że informacje ciężko do nich docierają, żeby przefiltrować to, to też jest duży, duży wyczyn i zanim do niego coś dojdzie, to po prostu trzeba trochę odczekać. W szkole ma ten problem, że jest dużo, wszystkiego się dzieje wokół. No i wychodzi na te 5 minut ze swoim opiekunem, który mu pomaga się rozpakować czy ubrać. No i tam sobie robi taką małą przerwę, potem wraca z powrotem i stara się pracować znowu, bo Kacper jest w klasie mega głośny i jest pewien uczeń, który go po prostu nakręca. No i Kacper, no wiadomo, potrzebuje trochę chwili spokoju dla siebie, żeby powrócić do tej normy. W domu jest akurat ten plus, że jesteśmy tutaj sami w tym momencie. Mąż jest po nocce, także <laughs> on śpi, a my tutaj ładnie pracujemy. No i Kacper tu sobie przyczepił te rzeczy. I jeszcze zostało nam ostatnie zadanie.
Czyli pomalowanie obrazka. Będzie Kaspi siebie malować. Co teraz pomalujesz? Mund. Mund? Buzia? No i Kasper robi znowu po swojemu. Coś nie za bardzo mu się chce kolorować. Mund. Dobrze. Buzia. Ale nos też jest na różowo. <laughs> Dobra. A da. D.
D.
Dan. Dan.
Pau.
Pau. Pau.
D.
Pause, ja!
D.
No Kaspi robi grafomotorykę. Mieliśmy chwilowo małe problemy. Kacper za bardzo nie chciał tego zadania, chciał się trochę pomazać. Także <laughs> musi się trochę wyżyć w międzyczasie. Trzeba dziecku pozwolić się wyżyć, zanim zacznie cokolwiek sensownego robić. Trzymaj. Po stoliku nie wolno. Jak widzieliście w dzisiejszym filmiku, Kacper miał trudności z odnalezieniem się znowu w nowej sytuacji. Tak jak w zeszłym homeschoolingu, czy distanzunterricht, czy o nauczaniu zdalnym, tak to się nazywa teraz w Polsce. Miał, tak jak kiedyś, miał problem, żeby wskoczyć w ten rytm, tak jak ja to powiedziałam. Po chwili zaczął coś robić, ale to wygląda trochę inaczej, bo Kacper jest też inny niż pół roku temu. Ma ciężej się skoncentrować, jest mu ciężej cokolwiek zacząć. Trzeba go inaczej zachęcać, trzeba mu dopomagać, trzeba kierować jego ręką, bo jest taki trochę wyskakuje jak Filip z konopi i chce robić co innego całkowicie niż to, co trzeba. Brakuje mu motywacji, brakuje mu koncentracji przede wszystkim. Co tu mogę więcej powiedzieć? Na pewno w przyszłości, teraz czeka mnie jeden termin, gdzie będę próbować go zdiagnozować na ADHD, czy właśnie jeśli chodzi w kierunku nadpobudliwości ruchowej, bo to też wiąże się z koncentracją, czy z problemami z koncentracją, także może coś w tym kierunku pójść.
Także miejmy nadzieję, że nie będzie nic takiego, ale to są tylko moje podejrzenia, nie jestem specjalistą w tym kierunku. Chętnie się dowiem, także zobaczymy, co z tego będzie dalej wychodzić. Są momenty, kiedy bardziej Kacper się zmotywuje, to są motywujące, są rzeczy, które są znajome, czyli jak Kacper robił literkę M, to już ją wcześniej robił, także przypomniał sobie tą kwestię. Najgorzej jest mu kwestię załapać, gdzie musi się czegoś nowego nauczyć, czy coś nowego zrobić. Także nie za bardzo mu to potem idzie, ale podejrzewam, że może jak będzie więcej ćwiczyć, więcej tutaj innych rzeczy robić, jeśli nawet gdyby doszło do tego, że musiałoby jakieś leki brać albo coś takiego, chociaż nie jestem zwolennikiem faszerowania dzieci czymkolwiek, no to powiem szczerze tak, do tej pory Kacper brał i bierze dotychczas melatoninę. Według specjalistów melatonina nie uzależnia, więc to jest ten plus. Druga sprawa, pomaga mu to przy zaśnięciu, totalnie przesypia całą noc. Jak wcześniej miał problemy ze spaniem, mógł wstawać o 4:00, 3:00 rano, a ja chodziłam na rzęsach i potem do pracy musiałam iść, także sama pracuję w przedszkolu, wiem jak to jest. Człowiek nie dość, że ma taką głowę, jak przychodzi do domu, to jeszcze ma większą, jak dziecko jest marudne, bo jest niewyspane, bo jest po ciężkim dniu w szkole, bo to czy tamto. Także dobrze się stało, że Kacper dostał tą melatoninę, ponieważ byliśmy u takiego specjalisty w socjalpedagogicznym centrum, gdzie są lekarze, gdzie są różni specjaliści. To już wspominałam w jakimś filmiku, że tam byliśmy i raczej to profituje. Także na pewno będę rozmawiać w tym kierunku, jeśli chodzi o koncentrację Kacpra, czy on by miał jakąś poradę, czy jakieś medykamenty nowe albo coś w tym stylu, czy nawet by pomogło dawanie mu melatoniny w ciągu dnia, bo zauważyłam, że spróbowałam mu dać w ciągu dnia i jakoś zaskutkowało to, że Kacper był lepiej skoncentrowany, może i trochę, ale zawsze to coś daje, także zobaczymy, jak to będzie. Jeśli Wam się podobało film z dzisiaj, subskrybujcie, polecajcie znajomym, sąsiadom, kogo tam <laughs> macie. Także do zobaczenia, cześć!